Skończone, ale jest przymiarka.
Prowadzi pan swój ogród już ile lat, proszę powiedzieć?
Od ponad dwudziestu pięciu lat.
Jak to powstawało powoli? Sukces.
Powstawało etapami, tak jak zresztą kupowałem działkę etapami. Tu są trzy połączone działki, więc normalna sprawa, że i ogród powstawał etapami. Od dwudziestu pięciu lat sukcesywnie go powiększam, poprawiam i zmieniam.
Nic tu nie jest przypadkowe, każda roślina ma swoje miejsce, prawda? Mało kwiatów jest za to.
Kwiatów specjalnie dużo nie jest, dlatego że kwiaty są ładne przez powiedzmy tydzień, może dwa, a później pozostają jakieś suche, nieładne badyle. Jeżeli chodzi o krzewy, byliny wieloletnie i drzewa, one są przeważnie ładne cały rok.
Mhm.
Najwyżej zmieniają swój wygląd.
Codziennie pan tu zachodzi? Oczywiście codziennie.
Tak, tak, to <laughs> prawda. Jestem co, codziennym tutaj gościem, choćby z tego powodu, że muszę dokarmić swoje zwierzęta, czyli ptaki głównie,
Które też tu mieszkają, tak?
które mieszkają, tak, papugi, bażanty yy, i koszatnice, które akurat ptakami nie są, żółwie wodne i ryby.
Mamy charakterystyczne kwiaty, tego ja je używam w które, które tutaj, no to jest B, i tak dalej, i tak dalej.
Podzielone na takie y, pomieszczenia, powiedzmy, zielone, że właśnie się przechodzi z jednego do drugiego i otwiera się ciągle nowy widok. Ja